Pana starosty padły i one się, jak widzicie, ziściły.
Pod Wrześnią w weekend był przeprowadzany finał krajowy czterdziestego piątego Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. Do Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii w Grzymisławicach z tej okazji przyjechały trzydzieści dwie młode osoby z całej Polski.
Gościmy tutaj młodzież z całej Polski, młodzież, która e, kocha Ochotniczą Straż Pożarną, która interesuje się tą dziedziną e, wiedzy bezpieczeństwa. E, w ubiegłym roku byliśmy organizatorami wojewódzkiego konkursu. Tym razem po sukcesie ubiegłego roku e, poproszeni zostaliśmy, aby właśnie w tym obiekcie odbyły się centralne ogólnopolskie e, zawody wiedzy pożarniczej. No i właśnie jesteśmy świadkami finału, który przed chwilą część ustna się zakończyła. Za chwilę będzie ogłoszenie wyników, podsumowanie i tego, no ale okazuje się, jak miałem się okazję przysłuchać, czy wysłuchać tutaj specjalistów, którzy obok mnie siedzieli, mówi, że poziom wiedzy jest wysoki, sami mieliby problemy na wiele pytań odpowiedzieć, no to znaczy, że ta, ten konkurs, ta wiedza stoi na bardzo wysokim poziomie i nie jest to takie kurtuazyjne odpytanie, tylko to już jest naprawdę no, ci, którzy będą zabezpieczali nam e, nasze mienie w wypadku zdarzeń, kolizji, pożarów, katastrof. Także rośnie młode pokolenie e, dobrze przygotowanych adeptów.
Młodzież ma dużą wiedzę w temacie, nie tylko praktyczną, bo dobrze jest zorientowana w teorii również i to imponuje najbardziej.
Było bardzo wiele pytań z zakresu historii pożarnictwa. Pierwszy raz się spotkałem z pytaniami z zakresu ekologii. Jednak no, były też takie pytania dosyć łatwiejsze jak na poziom krajowy.
Anna Dyrcz z Wadowic zajęła trzecie miejsce w kategorii szkół ponadpodstawowych.
Pytania były bardzo różne, odpowiedzi również bardzo różne były. E, Najbardziej moim zdaniem, które było dla mnie podchwytliwe, było pytanie o wysokość budynków, ponieważ e, według przepisów są tam różne kwalifikacje budynków typu do kondygnacji i zarówno do jakby wzrostu budynku, tej właśnie wysokości. I było pytanie odnośnie tego, że jeżeli budynek ma dziewięć kondygnacji naziemnych włącznie i wysokość dwadzieścia siedem metrów, jak jest klasyfikowany? I tutaj właśnie nad tym pytaniem się bardzo długo zastanawiałam, ponieważ pasował mi zarówno budynek średnio wysoki, jak i ten wysoki. I w sumie to pytanie tak najbardziej we mnie zostało, że mocno mnie to zaskoczyło. Było dużo pytań z ekologii, takiej właśnie y, jakieś segregacje, jakieś konkretne y, piktogramy różnych y, właśnie właściwości.
Julian Szpunar z Wysokiej na Podkarpaciu był najlepszy w grupie uczniów z klas jeden trzy.
Najtrudniejsze moim zdaniem w tym teście było Było pytanie, no w finale było najtrudniejsze o dowódcę M D, M D P. Jakie, ja, jakie ma obowiązki?
Jakie ma?
Musi reprezentować drużynę, pisać sprawozdania z działalności drużyny i inne sprawozdania. Musi prowadzić drużynę mm, podczas ćwiczenia bojowego i reprezentować ją na zewnątrz.
Ogólnopolski Turniej Wiedzy Pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom ma już długą historię, bo to czterdziesta piąta edycja. On jest realizowany na szczeblach od szkół, gmin, powiatów, województwa, aż do właśnie tego etapu centralnego. Myśmy w ubiegłym roku finał wojewódzki dla województwa wielkopolskiego organizowali tutaj we Wrześni, w centrum. Spodobała się lokalizacja i warunki, dlatego gości Wielkopolska, w zasadzie Września, finalistów centralnych. To są najlepsi z najlepszych, po dwóch przedstawicieli z każdej grupy wiekowej. Pierwsza grupa wiekowa to szkoły podstawowe klasy jeden cztery, druga pięć osiem i trzecia szkoły ponadpodstawowe. Więc z każdego województwa było po dwóch reprezentantów, czyli yy, można powiedzieć cała śmietanka. Ten turniej jest tutaj na etapie centralnym dwustopniowy. Wczoraj odbyły się testowe eliminacje. Każdy z uczestników musiał odpowiedzieć na czterdzieści pytań. Te testy wyłoniły po pięciu finalistów w każdej kategorii. Oczywiście nie obyło się bez dogrywki, nawet dwustopniowej. W dniu wczorajszym młodzież i dzieci miały także możliwość uczestniczenia w tematycznych warsztatach. Zapoznawały się ze sprzętem przeciwpożarowym, z ochroną środowiska, poprzez właśnie tutaj jakby zagospodarowanie elektrośmieci, z ratownictwa medycznego, więc to, co takie jest chyba najistotniejsze w tej chwili w edukowaniu młodego pokolenia. Dzisiaj finał. Ten finał też składał się z dwóch części. Najpierw część praktyczna, czyli rozpoznanie sprzętu specjalistycznego, opowiedzenie, do czego służy, jakie ma zastosowanie. Druga część to działania związane z pierwszą pomocą medyczną i to w takich warunkach realistycznych praktycznie trzeba było pokazać. I dopiero trzeci element to były te pytania testowe i one jakby też składały się jakby z trzech takich modułów tematycznych. Jeden dotyczył prewencji pożarowej, drugi, można powiedzieć, historii i organizacji ochotniczego pożarnictwa i trzeci taki, można powiedzieć, operacyjny, dotyczący sprzętu i charakteru działań ratowniczych. Czyli z tego widać, że jakby spektrum zainteresowania młodego człowieka musi być niezwykle szerokie, żeby rzeczywiście z każdej dziedziny powiedzieć no coś, co, co przyczyniło się do tego, że ustalona została jakaś końcowa kolejność.
Laureatom konkursu gratulował były premier i obecny prezes Zarządu Głównego O S P Waldemar Pawlak.